Akurat szóstego sierpnia można by było coś pokazać. Budleja jeszcze kwitnie. Przez te wszystkie przekwitnięte kawałki. Lecimy dalej. No już kwiatki, które widzieliśmy, przekwitły. Będą jeszcze kwitły roślin nawłocie. No już niedługo zakwitną nawłocie, ale nawłoć to jest chwast. Będziemy go tępić. Kawałek dalej mamy kwitnący pięknie już rozpław niebieski. Bardzo ładnie kwitnie. No i jeszcze ostatni grzybień zakwitł, co mnie bardzo cieszy i nie tylko mnie. Czekamy na pierwsze kwiatki strzałek wodnych. Czekamy na pierwsze, na ostatnie kwiatki babek wodnych. Tam jeszcze kwitną. Dużo drobnych białych kwiatków. Moja strzałka kwitnie takimi większymi biało-żółtymi kwiatkami. Bardzo mi też się podoba ten kwiatek. No i oczywiście w środku, w basenie tętni życie. Pływają sobie rybki. Pływa sobie kilka karpi, kilka karasi. No i to by było na tyle. Czeka na wyczyszczenie system filtracji, to znaczy właściwie czeka na wyczyszczenie pompa, która pompuje wodę tym zielonym wężem, którego tam widać może w krzakach, a może nie. Właśnie. Jak ją wyczyszczę, to będę miał znowu dwa tygodnie świętego spokoju. No, nie licząc karmienia towarzystwa. Te kilka pniaczków, które tutaj pływa po powierzchni, to jeden się nielegalnie, że tak powiem, utopił, a ten drugi specjalnie pływa po to, żeby mogły na niego wyłazić płazy i mogły z niego korzystać ptaki, które postanowiły no, się napić albo w jakiś inny sposób odświeżyć w basenie. O, poza tym dla ptaków jest cały ten zarośnięty strumyczek, który tu płynie zwolna, a któremu tak ładnie świeci słoneczko. Jeżeli są jakieś pytania, to pytajcie na czacie. A jak nie ma pytań, to ja będę zaraz uciekał, bo czeka mnie jeszcze porządkowanie piwnicy przed zimą. Ktoś powie, dlaczego już teraz przed zimą? No wiecie, ci co oglądali Grę o Tron znają hasło Winter is coming.
A spróbuję podkarmić nasze łobuzy, może podpłyną. Chociaż one są już po karmieniu. Czekaj, tu była pauza gdzieś. Pauza? Hmm? Nie ma pauzy, trudno. Przez chwilę będzie dziwnie. Zrobiło się dziwnie, ale za to może kogoś zobaczymy. Po tych deszczach coś się ostatnio nerwowe zrobiły. W sumie moja wina, bo rzadko bywam nad oczkiem. W czasie tego całego upału człowiek ma inne zajęcia. Rośliny to jest jednak potęga, jeżeli chodzi o walkę z glonami. Tak swoją drogą, gdyby nie problem z odłowem, to prawdopodobnie od czerwca do końca sierpnia trzymałbym również w tym basenie mieczyki, bo widzę, że młode, które umieściłem w takiej kaście pełnej wody, mają się świetnie. Może nie rosną tak szybko jak te, które są w akwarium intensywnie karmione wysokobiałkowymi mrożonkami. A one biedne tutaj muszą sobie łapać same żywy pokarm i glony, ale rosną bardzo proporcjonalnie. Z kasty, która ma kilkadziesiąt litrów, łatwo je wyłowi, a stąd to byłby problem. Z drugiej strony spójrzcie na te gębusie. Tu nie ma opcji, żeby się coś małego uchowało.